Droga wojewódzka numer 789. Mieszkańcy Koziegłów znają się z nią od lat i bardzo dobrze, za to od bardzo złej strony. Mówią, że żyć się przy tej drodze nie da, żaden remont sytuacji nie zmieni. Żądają obwodnicy. Powołano w tej sprawie nawet społeczny komitet. Władze wojewódzkie wsłuchują się w apele, ale to na razie tyle. Jakie są szanse Koziegłów, że się jednak uda rozminąć z problemem? Katarzyna Pierońska.
Tym odcinkiem drogi wojewódzkiej numer 789 codziennie przejeżdża około 5000 pojazdów. Jak ocenia Zarząd Dróg Wojewódzkich w Katowicach, niewiele, chociaż na jej bliskie sąsiedztwo skarżą się mieszkańcy Gniazdowa i Koziegłów, bo przebiega tuż pod ich oknami.
Tu już jest ruch taki, że pani nie można tu ciągnikiem wyjechać, a tu już są jeszcze gospodarki mają ludzie, nie?
Dokucza hałas ciężarówek słyszany nawet w domu. Te z kolei, jak mówią mieszkańcy, nie wiadomo, ile jeszcze wytrzymają.
Ja mam od sąsiada dom pęknięty przez pół. W tej chwili mam ścianę wzmacnianą. W zeszłym roku żeśmy to robili.
Mieszkańcy obawiają się, że ruch zwiększy się, gdy oddany zostanie do użytku odcinek autostrady A1 i obwodnica Woźnik.
Niech pani zobaczy, jaka tu jest odległość między drogą a budynkami. Jeżeli tutaj będzie jakiś większy ruch, tym bardziej ciężki jakiś transport, no to masakra.
Wszystki ruch, który będzie zjeżdżał z autostrady, pójdzie w naszym kierunku. Nie będzie żadnej innej alternatywnej drogi.
Dlatego o obwodnicę postanowili zawalczyć.
Pierwsze spotkanie było w naszej gminie 15 kwietnia, o którym właściwie nie byliśmy poinformowani przez władze, tylko dowiadywaliśmy się tak z różnych źródeł.
Piszemy do wszystkich władz i do Warszawy, i do Katowic, żeby po prostu te pieniądze, które tu miałyby być wydane, żeby poszły na celowe, na obwodnicę.
Czyli nie remont drogi wojewódzkiej, tylko obwodnica.
Tak, obwodnica.
A remont to ich zdaniem strata pieniędzy. Dokumentów w segregatorze przybywa. Pod petycją do władz wojewódzkich podpisało się ponad 1000 osób. Gmina remontu drogi wojewódzkiej nie neguje, ale o obwodnicy myślała już kilka lat temu.
Samorząd gminy Koziegłowy ma w swoich planach studium i planach miejscowych wskazania lokalizacyjne, ale one już jak gdyby po części uległy zdeaktualizowaniu.
Ale nie wszystko jeszcze stracone. W Katowicach drogowcy zlecają właśnie wykonanie projektów.
Żeby popatrzyła na mapę i znalazła taką trasę, a najlepiej jeszcze w kilku wariantach i wyniki tych prac przedstawimy wkrótce.
Jak zapewnił nas rzecznik prasowy, o konkretnych lokalizacjach Zarząd Dróg Wojewódzkich oprócz urzędników powiadomi niebawem też mieszkańców. Katarzyna Pierońska, Aktualności.